Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Bydle. Dzisiaj już trzeci odcinek Age of Empire. Okej, zaczynajmy misję Piraci.
Piraci wprost przed nami, kapitanie. Jeszcze jeden zaminowany statek będzie taranował.
Nasz okręt jest poważnie uszkodzony. Załóżcie osadę na tej wyspie i zaczekajcie tu na kolejne statki z Malty.
Okej. Mamy wybudować osadę, no to budujemy. Gdzie mamy budować? Jakoś blisko złoży złota, albo bardziej drewno, nie wiem czego. To tutaj, jakoś tak to wybudujemy. Okej, niech oni sobie pójdą skautować. Pójdziemy nimi skautować wyspę. Czy jest coś ciekawego na niej? Okej. O, coś znaleźli. Oj, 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 oj. To boli.
Musimy nadal rozbudowywać osadę.
Dobra.
Aby przebić się przez blokadę piratów, będziemy potrzebowali kilku budynków militarnych i portu.
Ten zdechnie zaraz. Co to jest? To jest drewno. To jest jakiś domek. To trzeba rozwalić, czy da się przejąć? Gdzie są osadnicy? Dobra, ci niech to rozpakują, ci już niech pójdą coś tam robić. I teraz tak. Tego się nie da, ale to się da przejąć. Żywność. Dobra, to możemy po prostu rozwalić. Rozwalimy to. Potem niech sobie pozbiera surowce. Dobra. Potrzebujemy, potrzebujemy, potrzebujemy port, skoro mamy,
Przez tę przeklętą babę potrzebuję nowych okrętów.
skoro mamy bić się na morzu, wodzie, czy jak to nazwać. Co to jest za dzikus? Tylko dzikusa trzeba dojechać i czas się rozbudować, ok. Młyn by się przydał, chyba że...
W porcie można budować kolejne okręty.
No okej. To nie przy... Tak, da się z tego co pamiętam łódkami zbierać żywność. To może młyn nie będzie potrzebny. Czy może łódki załatwią sprawę? Ale zobaczymy. Hmm, ktoś nas bije znowu. Aha, i wybijają nam osadników. No nie, nie fajnie, nie fajnie.
Czemu ona nie zbiera wszystkiego? Muszę jej wszystko klikać pojedynczo. Okej, dobra, tego przeniesiemy do góry. Ci będą zbierać drewno, a tych damy do złota. Dobra. Trzeba budować statki. Z trzy wybudujemy. A stać nas. Dobra, nie ma tu jakichś magazynów, żeby bliżej postawić, żeby mogli szybciej zbierać. Najprawdopodobniej nie ma, z tego co widzę. No nie ma. Dobra, wziąłem posterunek, aby bronił nam osadników w razie W. Mhm, dobra. To nie trzeba się naprawić ten statek. Tylko damy do portu. Okej, rybki trzeba pozbierać. Zbieraj, zbieraj. Chyba się da, bo to wstanął. Zobaczmy. Okej. Mamy taki stateczek. Mhm. Posterunek, dobra. Zbudujemy się troszkę. Mamy problemy z drewnem, ale jedzenia mamy dość dużo, więc myślę, że przyda się nam targowisko. Aha, to też drewno brakuje znowu. Na razie nic na to nie poradzimy. Zbudujemy osadników, którzy będą zbierać drewno. O, ten statek się naprawia w porcie. Okej, to będzie przydatne. Ten statek... A nie, są takie same. Aha, bo żagle sobie rozwijają. Okej, mamy straszne problemy z drewnem. To chyba przez te statki. Tak, trzysta drewna, sto złota, więc, więc trochę brakuje. Targowisko. Nie wiem, czy jest potrzebne. Okej, na razie nic nie budujemy. Pójdziemy na drugą wyspę. A tą wyspę zostawimy w ogóle bez opieki. No właśnie, weźmiemy osadnika, gdyby mieli nas tu wytłuc. W razie W tam wybudujemy osadę. No zobaczymy. Okej. O, są tu jacyś. Siemano. Dobra.
Okej, tu jest coś. Aha, jest coś do zebrania. Dobra, to tego zabijemy, to zbierzemy. Aha, trzeba najpierw strażnika wytłuc. No to lejemy go i bierzemy to. sto P D. Nie wiem, po co nam P D. Ale je dostajemy, no. A, indyk, dobra, nie indyka, strażnika i weźmiemy sobie to. Twardy gość. Dobra, umarł? Nie umarł. Umarł, dobra. O, przepraszam was bardzo.
Przydałby się drugi ratusz na innej wyspie.
Wyłączę telefon. Wie, kiedy dzwonić, jak zazwyczaj nie dzwoni. O! To wyszło z tego chyba, z tego skarbu. Fajnie. Czyli będziemy już mieli ratusz. Ok, trzeba zebrać jeszcze skarb i zaczynamy się tu budować. Co się stało? Dobra, aha, wybili go. Raczej ubili. To była jednostronna walka, raczej. Ok, mamy osadę, mamy drewno na niej. Na wyspie, znaczy się nie na, na osadzie. Hmm, dobra, co nam jeszcze jest potrzebne? Tutaj są jacyś wrogowie, ale oni na razie nie sprawiają kłopotu. Ok, czyli budujemy się na tej wyspie na razie. Nie, kościół myślę, że nie będzie potrzebny, będziemy po prostu szli na ilość. Myślałem też nad odlewnią dział, dlatego tak zamuliłem. Ale nie, na razie nie. Dobra, idziemy już na tamtą wyspę następną. Na razie zobaczymy tą obok, albo od razu tamtą zobaczymy jeszcze. O, y, coś jest nie tak, coś strzela. Aha, to nasz budynek strzelał. Dobra, tu jakieś dzikusy są. Dobra.
Znaleźć jeszcze sposób, by bezpiecznie żeglować po tych wodach.
Pirackie mapy mogą nam ułatwić nawigację w tym labiryncie płycizn i raf. Musimy znaleźć jeszcze dwie mapy morskie.
Jedną już znalazłem, może to... Jak je poznać? To chyba te skarby, tak mi się wydaje, ponieważ nic innego takiego nie robiliśmy, żeby znaleźć mapę. Okej. Przydadzą się jednostki. Ponieważ mogą wejść na statek, więc, więc je można łatwo eskortować. Czyli przetransportować, nie eskortować na inną wyspę. Okej, pójdziemy tutaj. Tradycyjnie jeden osadnik by się przydał. Pięć kuszników. Dobra, niech wsiadają. Teraz myślę nad tą wyspą. Tutaj, tutaj się teraz rozbijemy. Zmieszczą się jeszcze? Zmieszczą się chyba. Tylko jak sprawdzić, ile tu jest miejsca, nie mam tak naprawdę pojęcia. A ile mogę zabrać tych ludzi? Nie wiem, może się zmieszczą. Chyba się zmieszczą, zobaczymy. Niech stają we dwóch, żeby nam nie zniszczyli tego statku. Co nam jeszcze potrzebne? Wybudujemy ten kościół, niech będzie. Ok, trzeba cofnąć tym stateczkiem. Ktoś nas zaatakował. Dobra. Nawet nie przeczytałem zbytnio po co jest, ale podejrzewam, że można tu zwiększa zasięg widzenia jednostek, zwiększa zasięg widzenia budynków. Czy można update'ować? No i można wziąć księdza do uzdrawiania jednostek. A na tej wyspie na razie się to nie przyda. Co tutaj robią osadnicy? Dobra. Trzeba się pośpieszyć i zrobić w końcu tą misję. Jedziemy dalej na następną wyspę. Myślę, że to jeszcze sprawdzimy, żebyśmy mieli całą kon... O!
Jeszcze jeden zaminowany statek będzie taranował.
O kurde, no. Ale cham. Dobra, niech sobie ich ostrzeliwują. Dobra, budujemy tutaj.
Możemy przewieźć część osadników na pobliską wyspę. Uzupełnią nasze zapasy, gdybyśmy wyczerpali tutejsze złoża surowców. Musimy zniszczyć te okręty, nim nas sta-
Przypłynął statek z Malty.
No, dostaliśmy stateczek. Można na nim rekrutować. Aha, czyli przy brzegu możemy rekrutować na nim jednostki. Fajna sprawa. Zaraz wypróbujemy.
Commandment.
Okej, wybudujemy sobie posterunek. Nie, nie ma sensu na razie. Kurde, coś strzela, to ta wieża. Żywności nam zaczyna brakować. W takim wypadku trzeba stworzyć farmę. Mhm, dobra. Mam nadzieję, że ten okręt nie zostanie zniszczony. Postaram się go nie dać zniszczyć. Tylko niech wybuduje nam te jednostki. Dobra, niech się idzie naprawić chłopak. A tych chłopaków nosi. No dobra, można <laughs> powiedzieć, że chociaż nie wsadzimy ich na statek. Trzech chociaż przetrwa. Okej. Dobra, zbierzmy to. Nie wzięliśmy osadnika, albo jest. Dobra. Ale ja wiem, o, oj. Oj, nie za fajnie się robi. I to chyba nawet bardzo niefajnie. O kurczę. Mamy delikatny problem. Mogłem od początek rozstawić wokół tej wieży, żeby ci musieli sobie wokół niej pobiegać. O kurde, no i po osadnikach.
O, albo nie. Dobra, jedziemy ich. Dobrze, że wybudowałem te koszary na czas.
Commandment. Commandment.
Okej, dobra, zebraliśmy tutaj
Na horyzoncie!
na jakim horyzoncie.
Tubylcy wylądowali.
My potrzebujemy więcej żywności.
Yes.
Gdzie się buduje ratusz? Gdzie jest ten ratusz? Nie da się go chyba na razie wybudować, albo nie mam do niego dostępu. Chyba nie mam. Dobra, nie wiem, niech po prostu tutaj zostanie ten osadnik. Kurde, atakują nas. Bandyci.
Dopłynął galeon.
O, i dał nam jednostki, to dobrze, przydadzą się tu bardzo. Ktoś musi osadników bronić. No i dobra.
Znaleźliśmy kolejną mapę morską.
No, okej.
Potrzebujemy jeszcze jednej.
No to pewnie ostatnia będzie znajdowała się tutaj, skoro
Trzeba przyznać, że ci Joannici są strasznie zawzięci.
dalej nas atakują. Oj, kliknęło mi się. Dobra, tak jak widać już z żywnością lepiej trochę stoimy, ale nadal nie jest to.
O, tutaj mają ten, że odetniemy ich od...
Musimy niszczyć zaminowane statki, nim podpłyną bliżej.
Kurde. No już podpłynęły trochę za późno. Postaramy się odciąć dostęp do wód. Tylko że wystarczy wziąć ten skarb. Spróbujemy. Nie będziemy się męczyć, tylko pójdziemy na skróty. Sprawdźmy, czy tak się da. Da się, zrobiliśmy.
Mamy już wszystkie mapy morskie. Możemy ruszać do nowego świata.
O, i przeszliśmy. Widzicie, jak pięknie nawet nie musieliśmy ich ubijać. Wystarczyło im wparować do miasta. No to co, dzięki za oglądanie, no i zapraszam do subskrybowania i lajkowania filmiku. Trzymajcie się.